Dzień dobry, ostatni temat z działu Upadek komunizmu, początek trzeciej Rzeczypospolitej, strona dwieście dwadzieścia sześć. Co musimy się dzisiaj dowiedzieć? Co to był okrągły stół? Kiedy był? Jakie były postanowienia? Jakie były przyczyny? Jak przeprowadzono pierwsze demokratyczne, częściowo demokratyczne wybory i kto przejął władzę? Słuchajcie, lata osiemdziesiąte w państwie polskim, sytuacja gospodarcza, podobnie jak w państwach, słuchajcie, innych komunistycznych, stale się pogarsza. P Z P R nie ma żadnych pomysłów na rozwiązanie tej sytuacji. Liczba członków P Z P R zaczyna coraz bardziej maleć, odchodzą ludzie od, od tej partii. Oczywiście kolejna fala strajków, rok osiemdziesiąty dziewiąty, maj, czerwiec to kolejne strajki ludności. Żąda się podniesienia płac, żąda się przywrócenia legalności związków zawodowych Solidarność i, i partia też rządząca nie może już liczyć na Związek Radziecki, który sam przeżywa problemy i, i widzi rozwiązanie problemów w innych państwach przez własne ich działania. W związku z tym nasze władze decydują się na rozmowy z opozycją. Decydują się na to, że należy siąść, porozmawiać i być może wyciągnąć jakiś wniosek do dalszego funkcjonowania państwa. Takie spotkanie miał przeprowadzić Czesław Kiszczak i celem takich rozmów miały być po prostu przyszłe zmiany i zmiany też polityczne, gospodarcze i polityczne, słuchajcie. Oczywiście to nie było tak, że, że, że władze były otwarte na te rozmowy, także zapraszały każdego. One gdzieś tam ograniczały uczestnictwo nowych osób w rządach, żeby one też nie mogły się wypowiedzieć. Chciały po prostu mieć kontrolę. Ostatecznie doszło do takiego spotkania, gdzie Czesław Kiszczak spotyka się z Lechem Wałęsą i zaprasza go do podjęcia rozmów polityczno-gospodarczych, przede wszystkim politycznych, przy tak zwanym okrągłym stole. W tym momencie Wałęsa też zaapelował, słuchajcie, do robotników, żeby oni zaprzestali na ten czas strajków. Doszło do publicznej pierwszej debaty pomiędzy związkami zawodowymi Solidarność, a związkami zawodowymi tymi partyjnymi O P Z Z w mediach. O dziwo dla władz, tą, słuchajcie, to, tą można powiedzieć taką debatę wygrywa Lech Wałęsa. Rzeczywiście yy, zaczęto organizować obrady. Obrady Okrągłego Stołu. Nazwa jest skąd? No nazwa jest stąd, jak te obrady wyglądały. W Pałacu Namiestnikowskim, czyli w dzisiejszym Pałacu Prezydenta, ustawiono okrągły stół, przy którym zasiadły osoby zarówno z partii rządzącej, jak i z opozycji.
I teraz w tym samym czasie, kiedy w Pałacu Namiestnikowskim, czyli w Pałacu Prezydenckim, odbywają się te obrady Okrągłego Stołu, to część zadań jest omawiana w takich zespołach, które mają swoje narady w Magdalence pod Warszawą. I po dwóch miesiącach takich negocjacji, słuchajcie, yy, zawarto układ pomiędzy yy, władzą rządzącą a yy, opozycją. Zawarto kontrakt. I ten kontrakt mówił o tym, że w Polsce zorganizuje się częściowo wolne wybory demokratyczne. Dlaczego częściowo? Bo w kontrakcie zastrzeżono, że strona rządowa gwarantuje sobie sześćdziesiąt pięć procent miejsc w Sejmie i tylko trzydzieści pięć procent ma być przeznaczone dla opozycji. W związku z tym, że może opozycja startować, to też na mocy tego kontraktu z powrotem zalegalizowano działalność Związku Zawodowego Solidarność. Dodatkowo dopuszczono część opozycji do urzędów państwowych i miało to gwarantować stopniowe przeprowadzane reformy w naszym państwie. Termin wyborów ustalono na czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a przypominam, że porozumienie zostało zawarte piątego kwietnia, czyli jest dwa miesiące na przygotowanie wyborów. To by zostało przez władzę zrobione celowo, ponieważ rządzący byli przekonani, że opozycja w ciągu dwóch miesięcy nie będzie w stanie poinformować ludzi, przeprowadzić godziwą kampanię wyborczą i nie obsadzi te trzydzieści pięć procent, jakie dostała w, w, w Sejmie. No, miało to być nierealne. No i słuchajcie, bardzo szybko uruchomiono media. Media, jakimi mogła dysponować opozycja, no były dosyć ograniczone, bo pierwsze co, to w, w oficjalnym obiegu pojawiła się pierwsza opozycyjna gazeta, to jest Gazeta Wyborcza, działająca do dnia dzisiejszego, która nazwę właśnie wzięła z tej sytuacji, Gazeta Wyborcza, tak? Czyli ona przez te dwa miesiące miała funkcjonować na rzecz wyborów. Dodatkowo na nowo zaczęto też wydawać tygodnik Solidarność i tą drogą informowano ludzi o tym, że będą zbliżały się pierwsze częściowo wolne wybory demokratyczne.
Rzeczywiście yy, wybory przeprowadzono. Frekwencja bardzo wysoka, sześćdziesiąt dwa procent uprawnionych do głosowania i ku zaskoczeniu władzy te trzydzieści pięć procent, które dali opozycji, zostało obsadzone w pełni, a jeszcze chyba gorsze było to, że dziewięćdziesiąt dziewięć ze stu miejsc w Senacie przejęła opozycja, słuchajcie, czyli wraca w ogóle Senat do rozgrywki. I teraz Lech Wałęsa z, z działaczami, słuchajcie, którzy wygrali, utworzyli tak zwany Obywatelski Klub Parlamentarny. Na, tego, na czele tego klubu stanął Bronisław Geremek. Nie ma w ogóle w, przy tych pierwszych wyborach postaci Lecha Wałęsy, ponieważ Lech Wałęsa sam nie kandydował, nie brał udziału w wyborach. On przyjął taką funkcję takiego obserwatora i komentatora wydarzeń. Co jeszcze się zmieniło po tym okrągłym stole? Jednym z ustaleń w Magdalence było powrót urzędu prezydenta i taki urząd został przywrócony. Tymczasowo na urząd prezydenta został powołany generał Wojciech Jaruzelski. Ciekawostka, wygrał tylko jednym głosem. Nie chciano jego na urząd prezydenta, ale no, wygrywa. Jest to urząd, który ma sprawować czasowo do momentu zorganizowania pierwszych wolnych wyborów prezydenckich, które się odbędą rok później, ponieważ tutaj mamy rok osiemdziesiąty dziewiąty, w dziewięćdziesiątym będziemy mieli pierwsze wybory. No i słuchajcie, zaczynamy tworzyć nową władzę, czyli według zasady trójpodziału władzy, tak? Mamy władzę ustawodawczą, czyli mamy Sejm i Senat. Sejm sześćdziesiąt pięć procent komuniści, trzydzieści pięć procent opozycja. Dobrze, ale już opozycja jest. Senat dziewięćdziesiąt dziewięć miejsc ma opozycja. To mamy. Teraz władza wykonawcza. Władza wykonawcza. Prezydenta mamy, zgodnie z ustaleniami w Magdalence, no jest to czasowo wybrany Wojciech Jaruzelski, no ale jeszcze oprócz prezydenta we władzy wykonawczej mamy rząd i premiera. I teraz zasada była, do tej pory jest taka to, co na WOS-ie się robi, że premier jest wybrany z partii, która wygrywa wybory, czyli premier powinien być wybrany z partii komunistycznej. Ale w czasie ustaleń, które tam rozgrywały się przed wyborami, padły takie słowa z ust, słuchajcie, Adama Michnika, który właśnie jeszcze przed wyborem prezydenta rzucił hasło w wyborczej: prezydent wasz, premier nasz. I zostało to podchwycone i rzeczywiście opozycja doprowadziła do tego, że pierwszym premierem zostaje człowiek niezwiązany z komunizmem i jest to Tadeusz Mazowiecki. Tadeusz Mazowiecki, kandydaturę w ogóle Tadeusza Mazowieckiego wysnuł właśnie Lech Wałęsa, który tutaj jest tym doradcą. I y, Tadeusz Mazowiecki zaczyna tworzyć, słuchajcie, nowy gabinet, który we wrześniu osiemdziesiątego dziewiątego roku, można powiedzieć, jest już gotowy. Kto jest w tym jego gabinecie? W gabinecie będą i działacze y, opozycyjni, ale będą też komuniści, no bo musieli się jeszcze jakoś dzielić tymi funkcjami. Kiedy, ma, czyli mamy władzę wykonawczą skończoną, tak? Mamy prezydenta Wojciecha Jaruzelskiego, mamy premiera Tadeusza Mazowieckiego i mamy jego Radę Ministrów złożoną i z opozycji, i z, yy, słuchajcie, z komunistów. Ciekawostka jest taka, że kiedy Tadeusz Mazowiecki wygłaszał expose, czyli to takie, takie swoje na forum parlamentu przemówienie, gdzie wyznacza kierunek działań, to zasłabł. I na chwilę musiał z tej mównicy zejść z mównicy i kiedy wrócił na mównicę, to on zażartował sobie, że no właśnie on się znalazł w takiej sytuacji, jaka, jak, w jakiej znalazła się polska gospodarka, czyli jest tak osłabiona. I mm, rzeczywiście sytuacja była bardzo, bardzo, bardzo fatalna. My staliśmy już na skraju, na skraju y, bankructwa. Y, pierwszym takim krokiem to było uwolnienie cen, ponieważ komuniści, pamiętacie na pewno, że lubili narzucać pewne ceny. No tutaj Mazowiecki mówi, no trzeba te ceny uwolnić, tak? Trzeba dać pewną swobodę. I niestety doprowadziło to do tak zwanej hiperinflacji, czyli bardzo dużego wzrostu cen. Co jeszcze? Tu pojawia się w tym rządzie minister, który gdzieś nam znowuż się będzie pojawiał, odpowiedzialny później za prywatyzację majątku polskiego, Leszek Balcerowicz. Co jeszcze spowodował ten okrągły stół? No efektem, słuchajcie, takim już można powiedzieć pośrednim, gdzieś dalszym, było to, że oficjalnie wprowadzono w Polsce demokrację. dwudziestego dziewiątego grudnia osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli na sam koniec osiemdziesiątego dziewiątego roku, Zmieniono nazwę państwa na Rzeczpospolita Polska. Przywrócono yy, koronę do orła, przywrócono yy, złoty dziób szpony, yy, zlikwidowano cenzurę, zlikwidowano Urząd Bezpieczeństwa, tworząc w jego miejsce Urząd Ochrony Państwa. Pracowników Urzędu Ochrony Państwa, którzy byli wcześniej w Urzędzie Bezpieczeństwa, poddano weryfikacji, czyli kontroli. Zlikwidowano milicję obywatelską, tworząc policję. Zlikwidowano ORMO, ZOMO. Zniesiono święto dwudziestego drugiego lipca, ale przywrócono święto trzeciego maja i piętnastego sierpnia. Usunięto z konstytucji zapis o przewodniej roli Związku Radzieckiego, a w dziewięćdziesiątym roku przeprowadzono pierwsze wybory do władz lokalnych, co powolutku zaczęło tworzyć tak zwane samorządy terytorialne. I państwo odbudowywane po komunizmie zaczęto potocznie, potocznie nazywać Trzecią Rzeczpospolitą. I Trzecia Rzeczpospolita to jest, słuchajcie, okres po upadku komunizmu i ten, ten moment kończy nam właśnie dział, dział piąty. Na tą chwilę wszystko. Do zobaczenia.